Hallo und herzlich willkommen aus der Virologie.
Witam. Witamy w Akademii Wierol.
Moin, hallo moin.
Cześć i dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się sprzęgłem HALDEX w V W Tiguan.
Heute wollen wir uns bei diesem Tiguan mit dem Thema Wartung an einem Haldex-Getriebe befassen und Johannes erklärt euch da mal was drüber.
Johannes wyjaśni podstawy.
Hier sehen wir jetzt das Hinterachsgetriebe mit dem integrierten Haldex.
Tutaj widzimy skrzynię biegów tylnej osi z wbudowanym sprzęgłem HALDEX.
Das hat die Aufgabe, die Antriebskraft im Bedarfsfall an die Hinterräder
Ma ono za zadanie przekazywać moc napędową na tylną oś, gdy jest to potrzebne.
mehrere Metallscheiben in der Reihe aufgereiht. Die werden mit Hilfe dieses elektrohydraulischen Druckstellers zusammengedrückt und die Kanten dann über diese
Odbywa się to poprzez sprzęgło wielopłytkowe. Znajduje się tam kilka metalowych tarcz ułożonych w rzędzie. Są one dociskane do siebie za pomocą elektrohydraulicznego regulatora ciśnienia.
Durch eine intelligente Allradelektronik, die in der Lage ist, wie viel Kraft ist es möglich, diese stufenlose Hinterräder weiterzuleiten.
Moc z wału korbowego jest przenoszona przez tarcze i mechanizm różnicowy na koła za pośrednictwem wałów napędowych.
Durch diese stufenlose Regelung die in den Lamellen und das ist auch der Grund, warum das regelmäßig gewechselt wird.
Dzięki inteligentnej elektronice wszystkich kół, która jest w stanie dokładnie zmierzyć, ile mocy potrzeba na tylne koła, możliwe jest ciągłe przekazywanie mocy.
Wartungsintervall bei diesem Fahrzeug alle sechs Für die Wartung relevant sind die Ablassschraube, Einfüll- und Kontrollschraube und der hinter dem befindliche Filter.
Bezstopniowa regulacja powoduje ścieranie się lameli. Z tego powodu należy również wymieniać olej. Okres międzyprzeglądowy dla tego pojazdu wynosi trzydzieści sześć miesięcy.
Für die Wartung benötigen wir natürlich
Konserwacji wymagają następujące elementy: korek spustowy oleju, korek wlewu i korek kontrolny oraz filtr znajdujący się za tym korkiem.
eine Filtereinheit. Mal ganz kurz raus, dass wir so Deckel mit den Schrauben, den dazugehörigen Dichtung Einsatz.
Do konserwacji potrzebny jest specjalny olej HALDEX oraz zespół filtrów.
Dann ganz wichtig, neue Ablass, neue Einfuhrschraube mit den dazugehörigen Dichtung.
Przyjrzyjmy się im bliżej. Oto pokrywa ze śrubami, odpowiednie uszczelki i wkład filtra.
Wir arbeiten hier mit unserem bewährten Auffüllgerät, speziellen Adapter, den wir uns hier gebaut haben, mit einem Schlauch, ein bisschen kleiner als die Einfuhröffnung, damit beim
Następnie bardzo ważne, nowy korek spustowy i wlewowy z odpowiednimi uszczelkami. Pracujemy tutaj z naszym wypróbowanym i sprawdzonym urządzeniem do napełniania VAICO ze specjalnym adapterem, który zbudowaliśmy tutaj.
Folgende soll Fehler Wir haben jetzt einen Speicher geprüft,
Pomaga w tym wąż, który jest nieco mniejszy niż otwór wlewu, aby powietrze mogło ponownie wypłynąć podczas napełniania.
Jetzt lassen wir gleich das Öl ab. Dieses ist idealerweise in einem Temperaturfenster zwischen zwanzig und vierzig Grad.
Zanim rozpoczniemy pracę, należy odczytać pamięć błędów. Sprawdziliśmy pamięć błędów. Nie ma żadnego błędu.
Um eine Wartung an diesem Gerät durchzuführen, empfehle ich als erstes die Ablassschraube.
Teraz zamierzamy spuścić olej. Temperatura oleju powinna wynosić od dwudziestu do czterdziestu stopni Celsjusza. W celu konserwacji należy najpierw odkręcić korek wlewu.
Als zweiten Schritt nehme ich jetzt die Ablassschraube raus. Nicht wundern, ist relativ lang vom Gewinde her,
Następnie należy wykręcić korek spustowy. Nie należy się denerwować.
aber das ist schon wichtig.
Śruba ma długi gwint.
Guck mal, wie dunkel das ist. Das ist schon mal gut.
Dość ciemny. A więc coś robi. Poza tym nie rzuca się w oczy.
Bei den Haldex-Getrieben ist darauf zu achten, in der Version eins ist ein Filter verbaut.
W skrzyniach biegów HALDEX w wersji jeden do cztery zamontowany jest filtr oleju.
Dieser muss natürlich auch gewartet werden. Ab der Version fünf ist kein Filter.
Również on musi być wymieniany. Od wersji pięć filtr nie jest montowany.
Johannes, alles super beim Fahren.
Jazda próbna była bardzo dobra.
Jetzt noch mal kurz gucken, ob das alles durch ist.
Teraz musimy jeszcze raz sprawdzić, czy nie ma wycieków.
Alles klar, ich nehme auf.
W porządku, teraz podjedziemy samochodem.
Sieht auch gut aus.
Wygląda to dobrze. To wszystko, co opowiedzieliśmy na temat sprzęgła HALDEX.
Das war's von uns zum Thema Haldex. Hat es euch gefallen?
Mamy nadzieję, że ten film był pomocny i pouczający.
Gebt uns einen Daumen hoch. Fragen oder Anregungen gebt uns einen Kommentar.
Jeśli się podobał, dajcie kciuka w górę. Jeśli macie jakieś pytania lub sugestie, prosimy o komentarz. Pytania lub